Nie mam, dawaj.
Za darmo ty.
Halo, halo, dzień dobry na żywo z Normobarii Rudy koło Rybnika. Krysia obok mnie, dla wszystkich stęsknionych. Kochani, dzisiaj jesteśmy tak roboczo. Krysia, powiedz coś.
Ktoś komentował, że się lansujemy, tak?
Lansujemy się w Normobarii.
To ja już teraz tak będę ciągle to powtarzać.
Słuchajcie, lansujemy się tutaj, a właściwie lansujemy zdrowy tryb życia. I króciutko będziemy, znaczy króciutko, nie mam pojęcia, ile nam to zajmie, ale będziemy tutaj kręcić dla Was materiał o Normobarii, o szungicie, o komorze szungitowej, yy, o ekonomicznym spalaniu i wykorzystaniu energii, o piecach, tak.
O piecach, które się nazywają Tesla.
O czym jeszcze? Ja Was tu króciutko, szybciutko
Trochę opowiemy też jeszcze o Ormusie.
o ormusie, o detoksie, tak.
Ciąg dalszy.
Jestem po pierwszym, jestem pierwszy dzień po detoksie i zjadłam obiad, słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie <laughs> wyglądało. Yy, zaraz Wam tutaj Marka Konopkę pokażę i ekipę, yy, ekipę, hej, no hej! <laughs> Jak ktoś do nas tutaj, nie wiem, kto to do nas pisze.
A to od Tomka.
W każdym razie, kochani, jesteśmy na żywo.
O,
Odwracam i przedstawię Wam Harry'ego Jarka i jego żonę, czyli Szarą Eminencję.
Będziecie przedstawieni.
A pozdrowienia mamy, co tam słychać u nas?
Dlaczego czarno?
No u nas super chyba.
Jak już to czarno.
Jak to jest nasz Tomek, to miałam zahaczyć o naszego Tomka, ale on nie może szybko jeździć samochodem.
A właśnie, ale Tomku, jak to jest nasz Tomek, bo ja nie wiem, który Tomek teraz do nas pisze. Tomku, spodziewaj się Krysi w najbliższym czasie, być może.
A, tak, za parę dni.
Za parę dni. Dobra, to teraz odwracam kamerę i Jarosław. O jest, zobaczcie, jak to jest pięknie.
To jest Jarek Harry od Normobarii i od Delmedu.
Tak, DelMed. DelMed Jarek częstuje nas super wodą
Witam, witam.
Tak, pijemy, pijemy pyszną wodę.
Super woda Redox także.
z Jarkowego źródła. Posłuchajcie, to są wody e, własnych, z własnego ujęcia. Tu mamy efekty świetlne.
Wygląda jak um, niebo od Plejadian, takie na książce było od zwiastunów świtu, nie?
Nie to
Znaczy, za, zależy jaka książka, jaka wersja, polska czy amerykańska.
Tak jest. Tu w cieniu Marek przygotowuje się do, a, do kręcenia. Marek Konopka, zobaczycie na jego kanale cały materiał. No i proszę bardzo, Natalia.
Natalia, żona Jarka.
czarownica.
A prawdziwa wiedźma. Ale to jest tajemnica.
czarna.
No i a, proszę nam opowiedzieć, jak to jest pierwszy raz w Normobarii.
Cudownie.
Cudownie. A jak to ucho?
Nie boli, ale nie słyszę.
<laughs> Wchodzimy, wchodziliśmy bardzo szybko, Jarek za każdym razem wchodzi bardzo szybko, także zajmuje to tylko tam kilka minut i, i dlatego może takie odczucia, jak, jak ktoś jest po raz pierwszy, to trzeba trochę wolniej wchodzić.
Mhm. A tutaj zapytam też, jak to wygląda, pierwsze odczucia?
Za bardzo bolały uszy na początku, to fakt, nie?
Aha.
Tak jak w samolocie czasami.
No tak.
Ale okej, teraz już jest super.
No my już mamy z Krysią wprawę, bo zostałyśmy poinstruowane.
To, mo- to, mogę, to mogę teraz ja, żeby, żeby nie było tak, <laughs> żeby było sprawiedliwie.
O, jasne.
To za, za pierwszym to jest drugi, trzeci, trzeci albo czwarty raz, jak ja tutaj wchodzę. I za pierwszym razem to pamiętam, była szybka akcja, ból tutaj zatoki i każdy jeden ząb, czyli każdy jeden korzeń u, w, po prawej stronie górna szczęka. Doszło do prawej dziurki, czyli powiedzmy w Polsce się mówi do jedynki, tak? I puścił mi się katar z nosa i przeszło. I później już kolejny, kolejny raz jak wchodziłam, to jeszcze tylko któryś tutaj korzeń y, tak dziwnie jeszcze zabolał raz. I dzisiaj na przykład już nic. Nie bolały mnie uszy, nie bolało mnie mm, czoło, nic takiego. Także
No to tak, to ziewamy po prostu.
tak, za każdym razem ziewamy.
<laughs>
Dostajemy jakieś e, takie e, candy, małe cukierki na przełykanie i, i radzimy sobie.
Cukiereczki. No tak. No to dobra, kochani, koniec tego, tego, tego gadu-gadu, bo my się musimy wziąć za pracę.
Tak, Liang dół.
E, tu już pierwsze, pierwsze te, takie o, przygotowania, ustalenia. Marek już gotowy powoli. O, dobra. No to co?
Lecimy.
No to co, kochani? My lecimy. A z wami się słyszymy wkrótce.
Tak.
I do, do następnego nagrania. Czekajcie na nagrania u Marka i pa!
I więcej nagrań u Ewy. Teraz będą nagrania u Ewy. Takie, żeby nie tracić e, czasu, żeby Marek nie był zajęty.
Zobaczymy. Tak, a poza tym macie tysiąc pytań do i trzeba w końcu na te wszystkie pytania wasze poodpowiadać.
Się postaramy jak najbardziej, jak najlepiej.
Tak jest. No to do wkrótce. Pa! Pa!
Bye.
Tomeczku, będziesz miał co montować. Pa!